Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Extreme, gdzie wraz ze Smurfem dzisiaj będziemy torturować widzów.
Hej!
To jest taka seria, wiesz? sto sposobów na torturowanie widzów.
To, to jest nasza ulubiona seria i nasze ulubione zajęcie.
Ta, no już coraz częściej tak ludzie mówią o mnie, co nie świadczy powoli za dobrze. Ale będzie to świadczyć o was dobrze, widzowie, że zostawicie łapkę w górę. Więc zostawcie łapkę w górę, jak dobijemy dziesięć tysięcy łapek w górę, to od razu nagrywam kolejne Kto nie zostanie, wybierając pomysł z waszych komentarzów. Komentarzy. Więc zapiszcie, gdzie następni widzowie mogliby się zmierzyć między sobą. To jest wasze zadanie na dziś, po zostawieniu łapki w górę. I subskrybujcie kanał, bo filmy są codziennie, więc myślę, że warto zostawić suba. Do Smurfa też możecie wpaść. Wpisujcie sobie iSmurfik i wyskakuje?
Smurf Minecraft.
Smurf Minecraft. Aha, dobra, to ma sens.
A.
Zacznijmy od tego, że pokażę wam arenę. Ta nasza arena jest to góra w górach, tylko że ją obtoczyłem lawą, żeby nie mogli z niej schodzić łagodnie i po nią wchodzić z powrotem. Myślę, że ta lawa będzie jakimś tam utrudnieniem i stanowczym wyznaczeniem granic. Więc co, zostało nam tylko tyle, a to jest Ender Chest dla graczy, którzy się tutaj tepną pewnie z itemami, że sobie mogli odłożyć.
A to to co?
Więc a propos graczy, sprowadźmy ich tutaj. Więc mamy naszych śmiałków, którzy tym razem wyglądają, jakby byli gotowi na wszystkie wyzwania. Znaczy, no poza tym typem, który przyszedł znowu w itemach i nie wiem, dlaczego są tacy ludzie. Po co? Po co, gościu? Gdy to zginiesz, to mi ciebie będzie żal.
I jest takich dwóch.
No wiem, mi jest ich żal potem, jak potem giną z tymi rzeczami, no ale trudno, co ja mogę zrobić? Jeżeli tykniemy Ale, bo Ala się obudziła. T P Ala. Dobra, proszę bardzo, Ala, jeszcze zdążyłaś. Więc co? Myślę, że można zacząć od y, pierwszej konkurencji. Jakiś wulkan, nie, to jest góra, ale w sumie idealnie popatrz, nad chmurami mamy, nie?
Wulkan.
Idealnie nad chmurami, co do kratki po prostu. Ej, zaraz, proszę się tutaj nie bić, proszę się tutaj nie bić. Kill, R, dobra, Mantis odpada. Zabicie się. Zabicie wywalam. Boże, oni się nigdy nie nauczą. No ale trudno, no, tak już czasem bywa. Etap pierwszy. Diaksowi koledzy, musicie odejść, bo macie zbrojki. Typ wyrzuca diaksowe rzeczy w ogóle! Stwierdził, że chyba mu nie są potrzebne.
Co jest?
Woli chyba wyrzucić jakby seta, niż zostać wyrzucony z konkurencji. Ej, dobra.
Ty, ten też tak zrobił, do lawy wrzucił.
Co? Ej, faktycznie? Ej, dobra, czyli ja, czyli widzę, że oni wiedzą, co się piszą. Dobra, etap pierwszy. Nie dajcie się spalić. I teraz włączam sobie Vanisha i zaczynam tutaj podpalać, <laughs> więc robię tutaj niezłą podpałkę, proszę bardzo. Podpalam wszystkich, co tutaj tylko są. Ej, ale tutaj wygląda, jak jest ta chmura, to jest tak odgrodzone od reszty świata w ogóle. Dobra, oni dalej jeszcze żyją, jeszcze nikt się nie spalił na moich oczach. Oj, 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 tutaj widzę, że na środku, na środku, panowie i panie. Ender Chesta zniszczymy już, już Ender Chest nie jest potrzebny. Dalej się pali. Ej, czy jak się rzuci miksturkę z wodą, to się przestaje palić? Chyba tak, nie? Bo słyszę, że jakieś mikstury tutaj rzucają z Kubani.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Dobra, dalej się palą, wszyscy się palą, to jest naprawdę masakra. Popatrz, obserwuj, czy ktoś nie, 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 nie ginie, bo jak ktoś zginie, to wtedy mamy koniec konkurencji. Oj, zginęła jedna osoba, tak, więc e, jedna osoba zginęła, teraz możemy zobaczyć, czy ktoś się jeszcze do końca wypali, czy jakby wszyscy zostaną żywi.
Jest, zginął, zginął.
Dobra, wszyscy są żywi. Okej, okej, to ja myślę, że teraz możemy zrobić drugi etap Krwiożerczy Smurf. Proszę cię, Smurf, weź ze sobą e, diamentowy, diamentowy miecz i spróbuj po prostu zabić jedną osobę, ale czekaj. Etap drugi. Smurf morderca. Dobra, to dawaj, stary. Two, twoim zadaniem jest zabicie jednej osoby chociaż. Albo dobra, dawaj, zabij dwie. To i wskoczył do lawy i się spalił w ogóle. Dobra, więc jazda.
Dobra, losowo, losowo, losowo.
Losowo, losowo, no musisz, musisz zabić po prostu jakąś jedną. Oj, zabiję się, dobra, jeszcze druga, to jeszcze drugą, jeszcze druga, jeszcze druga.
O, jedna, jedna, dobra.
Uwaga, co zrobi Smurf? Oj, coś sypnął na środku. I to nieźle sypnął od tego strzału.
Dobra, dobra.
No więc cóż, możemy chyba jechać do kolejnego etapu. Etap trzeci. Może coś z mobami? Jakiego moba by im tutaj zespawnować, Smurf? Może pająki?
Hmm.
O, może pająki. Tak, mi się wydaje, że pająki. Etap trzeci. Pająki. Dobra, więc jazda. Te pająki zatruwają i są właśnie o tyle trudne, że oj, już pierwszy gracz zginął. Widzę, dobra. Czyli możemy im pomóc delikatnie w tych pająkach, tylko no w pająkach trzeba pomóc.
Dobra, dobra.
Pająki zabiły drugiego gracza.
Drugi, drugi, drugi.
Okej. Drugi gracz zginął, mamy tutaj naprawdę bardzo kryzysową sytuację. Ojoj, to i ktoś też się wpałętał do tego. Dobra, dobra, dają sobie radę z tymi pająkami. Powoli to idzie, ktoś wypadł! Nie, jak prawie wró... Jo! Ty stary, ty prawie wypadł poza arenę, ale idealnie wrócił na miejsce zaraz po tym po prostu jak go pająk wyrzucił lekko. Kolejna osoba padła.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, zabijam pająki. Pa pająki zabiły, więc y, jak widać, to był naprawdę trudny etap.
Osta już nie ma pająków, już nie ma.
O właśnie, może teraz dajmy im jedzenie, bo w sumie faktycznie mają rację, więc e, ja im tutaj dam torty do jedzenia, proszę bardzo. Możecie się najeść jak bardzo tam chcecie. Mam nadzieję, że te ciasta będą wam służyć. Myślę, że czas by ich policzyć może? Myślę, że tak. Myślę, że tak musimy zrobić. Więc każdy zajmuje jedną wełnę. Dobra, więc ja tutaj rozstawiam wełnę. E, proszę się tutaj nie bić. Proszę się tutaj e, nie bić. Proszę się nie bić się! Ej, co jest? Co jest? Co wy...
Bądźcie pokorni.
Ej, co ty? Ej, dobra, nie, tego Steve'a, tego Steve'a trzeba stąd wyrzucić. Dobra, Steve wyrzucony, więc mamy idealnie teraz y, przesegregowane osoby.
O, dobra.
Możemy ich policzyć. Osób mamy trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Więc y, mamy teraz rywalizację, y, w której w sumie moglibyśmy ich podzielić już na pół, ale kto by w sumie tak chciał robić?
Idealnie.
Nie wiem. Dlatego ja może im zrobię teraz inaczej zrobię, rozwalę im te wełny pod nimi i będę im kazał się ustawić w rządku. Dobra, pyk, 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 pyk. Tutaj też. Dobra, są w rządku, e, są koło siebie. Chyba, chyba jest git, chyba jest git teraz. Teraz to ostatni wykona polecenie, ten odpada. A moim poleceniem jest skok! Dobra, kto tu ostatni? Ej, dobra, bo tutaj w, w ogóle widzę, że jakby aż nie zrenderowałem, aż nie zrenderowałem. A, sorry, skok. Dobra, etap Phantom jednak. Etap Phantom, nie dajcie się zabić przez fantomy.
Etap Phantom.
Tak, teraz muszą... <laughs> Oni cały czas skaczą. Już, już nie musicie skakać. Zabijcie je.
Okej, dobra.
Mam też taki pomysł, żeby dać im po patyku, który ma knockback i żeby się wypch- wypychali, no.
Tak, tak. Tak, tak też można zrobić. E, najlepiej by było, gdyby jeszcze z tym pomysłem się nie sprzedać tak szybko, to znaczy, żeby zostawić to na moment, kiedy będziemy już mieli mniej graczy. Na razie mamy jeszcze grupówki, masówki, więc myślę, że to będzie już jedno z tych mniej masowych zadań, ale po tym chciałem zrobić moje ulubione zadanie, jakim jest kowadła.
Dobra.
Myślę, że kowadła będą fajne, ale oni dalej walczą z tymi fantomami, dobra, więc e, idzie im to jako tako. Zawsze jest ryzyko, że ktoś zginie. Nie mówcie, że nie. Zawsze jakieś tam delikatne jest. Ostatnio jak robiliśmy etap z fantomami, to te fantomy nie atakowały graczy, coś było popsute ewidentnie. A ty co robisz? Aha, aha.
Zrobię tu kowadła, żeby losowo spadały.
No dobra, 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 jest git. Cały czas fantomy, dobra, ja już zabiję te fantomy, chyba pomogę im tutaj delikatnie. Przepraszam, ale ile fantomów? Przepraszam ja was bardzo. Time set zero, fantomy się teraz spalają i dziękujemy wam bardzo, fantomy, za udział. Dobra, wracamy do etapu to ostatni. Uwaga, kucać!
O, dwóch zostało.
E, zaraz, bo tutaj...
O, dobra, jeden, jeden.
Pa, panie, panie Steve, panie Steve, panie Steve, pan to, pan to chyba laga złapał, nie wiem, o co chodziło dokładnie, możliwe, że tak. A ty co? Co, co się stało z tym szkłem tutaj na górze?
A, no, wszystko mam ogarnięte. Jak wpiszę komendę kowadła, spadną z góry.
Dobra, etap kolejny, kowadła, ale pamiętaj, żeby nie spuścić sto procent kowadeł.
Sp- postaram się.
No, zrzuć ich mało, mało ich zrzuć, tak? Bardzo ma... Ojojoj! Ojojoj, ale dużo tego poleciało. Dobra, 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 dobra. To tak, mamy teraz już tylko pięciu śmiałków, którzy e, jak nastroje, jak nastroje nasi śmiałkowie, bo zostało tylko pięciu.
<laughs> Ile ich było?
E, źle, mega, dobra, to chociaż jedna osoba się cieszy.
Ja dałem tylko pięć procent.
Teraz przydałaby się jakaś ko... O, ja wiem jaka konkurencja, ja wiem. Stawajcie tutaj na linię, na linię. Jak ich jest pięciu, to może dajmy tutaj po prostu cztery łódki, co nie?
Cztery łódki?
Tak, cztery łódki. Dam jedną tu, albo, albo nie, albo dajmy tylko dwie łódki.
A.
Jedną dajmy tutaj, a drugą dajmy tutaj. Kto nie wsiądzie do łódki, ten odpada. Start. Dobra, rzucili się, rzucili się. To będzie ostatni tutaj. <gasps> Żółw, patrz, patrz!
O ja, <laughs> no kurde.
Patrz! Co? Co? Co jest?
O nie.
Do mi wylatujesz. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. To naprawdę bardzo ciekawie się potoczyły aktualne losy.
Mam pomysła, może teraz niech spadną z góry, bo z łódka im zaamortyzuje upadek i się im nic nie powinno nic stać.
No, no.
I potem niech wejdą tutaj.
Tak. Ale ty, a czekaj, a co jak ktoś z nich ma itemy? Napiszcie coś. Czekaj, sprawdzimy ich.
Ja zobaczę, czy im się nic nie stanie, jak z łódki spadną.
Ekwipunek, e, dobra, czyli Amelia nic nie ma, Wers też nic nie ma, Danielak Też nic nie ma. I ta ostatnia osoba, która nie napisała nic, to Fiaro. Firajo. Firajo. A Firajo też nic nie ma, ale i tak mają rzeczy stare, czekaj. I tak mają rzeczy, które y, im pomogą tam na dole, więc myślę, że tą konkurencję musimy odpuścić z takiej racji, że no na górę będą wracać, to będzie jakiś taki nie fair, mi się wydaje.
Dobra, dobra, dobra.
Ale zastanawiam się nad jedną rzeczą. Co jakby w sumie, wiesz co, ja mam pomysł. Może y, zróbmy, kto zbuduje ładniejsze rzeczy z... Czy w tej wersji jest już nederowe drewno? Nie, w tej wersji nie ma nederowego drewna. Okej, to zrobimy inaczej. To zrobi ładniejszy kolorowy domek.
Dobra.
Dobra, proszę bardzo. Tutaj e, ich jeszcze trzeba oddzielić linią jakąś. Taką powiedzmy, e, taką, taką pyk. Tak dotąd oddzielimy, powiedzmy, że każdy tutaj będzie miał jakiś swój rejon. Mam nadzieję, że w miarę równo to przedzieliłem. Tam nikt się nie będzie raczej czepiał jakichś większych lub mniejszych nierówności. Tutaj też mi się wydaje, że tutaj jest środek areny, tak na oko. Kratka w te czy we w te nic za bardzo nie zmienia. Proszę, pro, panowie, proszę mi, proszę mi z tej łódki się tutaj zsunąć. Każdy zajmuje swoje miejsce. A ja zrobię skrzynkę, w której będzie konkret we wszystkich kolorach, przynajmniej jakichś takich fundamentalnych. Dobra, pyk, pyk, pyk. Każdy dostaje skrzynkę z takimi samymi materiałami, żeby teraz nie podglądać. Kolejny etap. Musicie zbudować coś ładnego, ciekawego z samego konkreta i macie na to powiedzmy dziesięć minut. No, powiedzmy, że macie na to dziesięć minut. Start. Ja i Smurfik potem oceniamy na punkty.
Na punkty, czyli punktacja jaka będzie?
Ta. Nie wiem, stary, jakoś od jeden do pięciu zrobimy, zobaczymy po prostu, na co się wysilą. Mają dużo czasu, tak, dziesięć minut od teraz. E, więc jakby popatrzeć na zegarek, to mamy teraz, dobra, powiedzmy, że szesnasta, tak, e, no siedemnasta to skończymy. siedemnasta jeden. A dacie kilof? Właśnie, faktycznie jeszcze kilof im muszę dać, dobra, bo tutaj małe problemy techniczne nam zaszły. Proszę bardzo, ty masz tutaj kilof, ty masz kilof, ty masz kilof i ty też masz kilof. Więc dałem wam kilofy, bo tutaj widzę, że niektórzy nie zauważyli. Tamten jeszcze nie wziął, dobra, ten wziął, ta też wzięła. Więc co, Smurf? Może, bo ty jesteś budowniczym, to myślę, że twoje zdanie tutaj będzie niezastąpione.
Ta.
Zacznijmy od tego, co ta osoba tutaj buduje. Mi to osobiście wygląda na jakąś świnię.
Mi też właśnie na świnkę wygląda jakoś.
Nie wiem, co to może być, ale idąc w lewo robi się jeszcze bardziej dziwnie, bo e, tutaj mamy coś, co...
Co to jest? Papuga! Nie.
Papuga?
Nie, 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 nie. Co to jest?
Wygląda to, stary, jak jakiś dom albo jakiś parkour? Trudno w sumie to jakkolwiek skategoryzować, żeby to w ogóle było słuszne. Idąc dalej, widzimy, że gościu tutaj buduje albo to jest bidet, albo to jest flaga jakaś gruba. Do końca nie mam pewności. Zobaczymy to w dalszej fazie budowania, ale tutaj Amelia... Amelia, co jest z tobą?
Klocek.
Amelia, jak, Amelia, jak, jak się nie wykażesz ładnym budowaniem, to cię wyrzucimy z bazy naszej, więc lepiej, żebyś coś ładnego zbudowała.
Wow, ale piękny.
O, czyli to jednak nie jest świnia u niego, to jest jakiś różowy domek. E, różowo-zielony domek. Całkiem ciekawe dobranie Okej, i czy właśnie tym kolorem zyskał twoją sympatię?
Różowy to mój ulubiony Kolor.
To nie jest uczciwe bycie jury, wiesz?
Patrz, patrz, to, to są drzewka małe.
To są drzewka, to jest w ogóle jakiś mały biom. Macie jeszcze osiem minut około. Albo siedem, nie wiem. <laughs> Nie wiem, najlepiej szczerze. Zastanawiam się, czy ten żółw tutaj buduje tak specjalnie to drzewo e, takie wysokie, żeby tutaj podejrzeć innych, ale nie wiem, bo na razie u tego pana niebieski buduje coś niebieskiego, ale na razie to wygląda tak jak drzewo mojego kuzyna, czyli na pewno nie przypomina drzewa. I Amelia... <laughs> Amelia, Ame...
Klocek, dwa klocki.
Amelia może idzie w minimalizm, nie wiem, nie wiem. Nie mam pojęcia, ale do tej pory najbardziej chyba zaskakuje mnie tutaj żółwik, bo jakby różowy dom, okej.
No, w sumie on coś najkonkretniejszego zrobił coś.
No, wydaje mi się, że to, co on ma tutaj u siebie, to jest na pewno jakaś wizja i na pewno jest w miarę ciekawa w porównaniu na przykład innych wizji, które są tak abstrakcyjne, że aż mój mózg nie potrafi ich skategoryzować do jakiejkolwiek rzeczy. Bo nie wiem, umówmy się, co to jest, jakiś zwiędły kwiatek?
Zwiędły kwiatek.
No, jakiś taki, wiesz, jest ta góra kwiatka, tu jest zielona łodyżka, nie wiem, nie znam się.
O, tu jest kwiatek.
O nie, Amelia buduje to jeszcze w dwa D. Amelia.
Oj, oj, oj.
Amelia, Amelia, wyrzucimy cię, kiedy, bo wiesz, że ona jest w mojej gildii na Minecraft Extreme Survival.
Serio?
No wiem, przepraszam cię, stary, że ona jest. Jakby myślałem, że jest trochę bardziej uzdolniona. O, ten dom tutaj nabiera kształtów i nawet powiem ci, że wygląda tak lekko chińsko? Tak wiesz, a...
No z jednej strony, z drugiej tak nie bardzo.
No tak azjatycko trochę, no coś tutaj się dzieje ciekawego, ale do, jeżeli chodzi o naszego pana, który robi tutaj drzewka, to widzę, że u niego też wizje posuwają się do góry. Dobra, e, dajmy ciasta faktycznie. Dobra, tutaj dam trochę ciasta, tutaj dam trochę ciasta, e, najwyżej mogą te ciasta potem rozwalić, ty też tutaj masz trochę ciasta, żeby potem nie było. I ten <laughs> niebieski cały czas zmienia koncepcję.
<laughs>
Musisz dobrze zagospodarować te bloki, bo to się poskarżył, że mu się bloki kończą, więc no niestety, no o to chodzi. No nie no, Amelia, no pixel art ładny, ale czy tylko mi się wydaje, że ona jest sam na jakiejś przeglądarce z odpalonym internetem, gdzie, gdzie pixel arty to wytłumaczyła, dlaczego tak długo jej zajął początek. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
A ten kwadrat zbudował.
Ej, co, to jest żółw? Czy to będzie żółw?
Bardziej ba mi wygląda na żabę taką.
<laughs> Żabę, taka martwa żaba jakaś leżąca.
<laughs>
Ej, zielony, zielony stary, zielony, widziałeś co zrobił?
To, tak widziałem.
Podbudował się do góry i podejrzał pracę innych. Chyba chciał mieć po prostu pewność, że e, w jego pracy już nic nie brakuje, albo...
I ja.
No trudno.
Słońce zbudował, patrz jakie słońce.
Ej, faktycznie to jest słońce. Dobra, tylko dlaczego drzewo rośnie na wodzie? Jeżeli to jest woda oczywiście, bo no trudno powiedzieć, co to jest. Okej. Amelia dalej buduje swój kwiatek. No fajnie, Amelia, gdyby ty jeszcze był w trzy D, tylko troszkę bardziej by cię mogła ponieść wizja, to by lepiej było. Cztery minuty! Cztery minuty, jesteśmy na pewno bliżej końca niż dalej i o ile niektóre osoby mają naprawdę już wszystko zrobione, tak przynajmniej widzę, że już żółtej kombinuje, to niektóre totalnie nie wiedzą, co robią. Nie wiem, co to ma być. Co to jest w ogóle to żółte tutaj na ścianie? Masz jakikolwiek pomysł?
Słońce?
Słońce? Czy ty wszędzie widzisz słońce? Jesteś jakimś słonecznym dzieckiem, stary.
Dziecko słońca nie do końca.
Dziecko słońca nie do końca. Kiedyś się ze mnie śmiali na... Jak grałem na Xboxie, to miałem nick Moitsan i, się, i to znaczyło chyba pomarszczone słońce.
O jest.
Ale nie dlatego, że ja chciałem mieć taki nick, tylko niechcący kliknąłem autogenerowanie nicków w Xboxie i to był największy błąd w życiu. Jak potem sobie zmieniłem nick na Doknes, to nagle wszyscy mnie zaczęli usuwać ze znajomych, bo nie wiedzieli, że to ja.
A.
No trudno.
<laughs> Dobra, mamy tu martwą żabę, kwiatka, domek i teren.
Azjatycki dom, nawet, nawet tutaj popatrz, nawet tutaj jest jakaś fontanna koło tego domu. A Amelia, co ty tutaj, Amelia, robisz? No Amelia, przecież ja ci już mogę teraz zdyskwalifikować. Nie umiem budować z, z, ki, z kitowych bloków. Sama jesteś kitowa. Niech nie zwala rzeczy.
O nie.
Słuchaj, nawet najgorszy ołówek w ręce największego artysty przyczyni się do stworzenia dzieła. Słabe bloki dajesz! No proszę bardzo, jeszcze na mnie będzie zwalał. Nie, no stary, ja ją muszę wrócić z mojej gildii, to jest ewidentne. W ogóle to, że jest...
On zrobił żabę.
To, to, nie wiem, stary, jestem załamany.
<laughs>
Myślałem, że moja gildia będzie się lepiej prezentowała, a to, <laughs> stary, to, to,
To żaba, mówiłem.
co to ja też...
Martwa, ale żaba.
Ile czasu? Dwie minuty. No w sumie to już można powiedzieć, no już w sumie to jedna minuta. I to im wyślę teraz jeszcze pięćdziesiąt dziewięć, uwaga. trzy, dwa, jeden, no i powiedzmy teraz mogę. Nie no, powiem ci, że ten dom, który na początku wyglądał jak świnia. Coś tutaj, coś tutaj się podziało wokoło, widać, że jakaś przestrzeń powstała. Tutaj mu chyba jednego bloku w ogóle brakło. Chciałem już mu to dobudować, ale stwierdziłem, że nie, no dobra, nie będę pomagał. Ten żółw tutaj, on, ta, on, patrz jak on udaje, że on coś słońcu zmienia, on chyba przesunął te słońce, nie wiem, <laughs> nie wiem. Jakiś głupi argument bardzo. A ten niebieski, e, dobra.
To żaba.
trzydzieści sekund, trzydzieści sekund zostało, więc w tym momencie już naprawdę trzeba się pośpieszyć. Smerf, chodź na chwilę, pokażę ci tajemnicę. Aż się boję, co to może być.
<laughs> Gdzie? Który? O ten.
Nie wiem, nie wiem, stary, ale chciałbym, <laughs> chciałbym, żeby ten niebieski przedstawił, co to jest.
Chodź tutaj, chodź, chodź.
dziesięć sekund! Czekaj, co?
Chodź tutaj, chodź tutaj, patrz, patrz, patrz na niego, patrz na niego, patrz na niego.
Mhm.
Ej, gościu, ziomek, ziomek.
O jak?
<laughs>
Co jest w ogóle? Dobra, czas, koniec. Koniec czasu, proszę cię bardzo, Smerf, o zniszczenie tych ścian.
Jasna sprawa.
Koniec czasu, koniec czasu, niebieski, koniec czasu, no niestety koniec czasu. No cóż, to, co to jest?
To.
Co to jest? Proszę wytłumaczyć. Domek! Dobra, e, domek ogólnie jakiś zły nie jest, jakby wiadomo, no jest dziwnie kolorowy.
Wow!
K C jeszcze tutaj, okej, dobra. I tutaj, a, a to? Z basenem dom w ogóle. To jest basen, to jest fontanna, ty się w fontannie...
Z basenem.
My...
<laughs>
Czy on pływa w fontannie? Nie, już myślałem. Dobra, tutaj mamy kwiatek Amelii, tutaj chyba nie trzeba się pytać, o co chodzi. Niebieski!
To żaba, to żaba, to żaba.
Co to, co to jest? Co to jest? Jakby miałeś dziesięć minut i zbudowałeś, zbudowałeś coś, co wygląda jak żaba i jakby, nie, nie wiem, i tak głowa, żółw i jestem ludzikiem za Among Us.
Proszę, niech powie, że to żaba, proszę. No nie.
Popsuł mi wizję żaby.
Czyli to nawet... Dobra, wiesz co, ja chyba wiem, kto przegrał w tej konkurencji. Chyba on.
To nawet żaba, no to nawet nie żaba, no.
To chyba on przegrał. On przegrał w tej konkurencji, ewidentnie. A więc y, jakby czy on zginie, czy... Tak, zginął, dobra.
Jakbym powiedział, że to żaba, by przeżył.
Nie, żebym był jakiś specjalnie zły, ale teraz trzeba będzie rozstrzygnąć, kto zostanie tutaj ostatni. Wyczyścić ten teren też trzeba, jakkolwiek, żeby było tutaj miejsce.
Patrz, słońce nam świeci.
<laughs> Słońce nam... Ej, na co popatrz, czekaj, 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 patrz to, o, o, faktycznie teraz świeci.
Ja mam po... Czekaj, kto tu się...
Ej, tu jest jakiś nowy gościu.
Co?
Ty, Wiktoria, zmykasz stąd. Wiktoria, Wiktoria. No, no co ona robi, stary? Yy, wpisz ukośnik spawn. No co, no co ja mam nią zrobić, stary? Przyszedł mniejszy event.
Czekaj, mam... Jaki ona ma nick?
Czekaj, dobra, już uciekła, już uciekła, dobra, ma farta. Teraz zróbmy tak. Jak zostało nam trzy osoby, to możemy coś zrobić. Na przykład najwolniejszy wyścig w łódkach ever. Zróbmy tutaj na środku coś, co będzie nam wyznaczać jakąkolwiek arenę. Nie, tutaj będzie start, tutaj będzie start. Chodź, tutaj będzie start właśnie.
Dobra, dobra, dobra.
Nie, no też nie tak. <laughs> Smerf. W tą stronę, w tą stronę.
A! <laughs>
Jakby, no, stało się, no. Dobra, więc mamy trzy łódki. Zapraszam państwa. <laughs> Co to jest żółwik? Waszym celem jest zrobienie kółka. To nie fair. Co jest nie fair? On ma bliżej. No, niby ma bliżej, ale nie do końca, bo musi tutaj wyminąć tą ściankę. Co ty jeszcze tutaj dałeś jakieś wyminięcia? Aha, okej.
No jak?
To może zróbmy inaczej, stary. Może zróbmy tak, że dajmy tutaj spowolnienie. O, dobra. Uwaga! Start! Dobra, i ruszyli. Pierwszy ruszył żółw, który na początku udawał, że jest wszystko nie fair. Oj, tutaj się we dwóch zblokowali. To jest właśnie to, o czym mówiłem. I Steve, który teoretycznie miał najbliżej. Oj, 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 stracił łódkę. Stracił łódkę. Tutaj masz łódkę. Mordo. Patrz, on od nowa jedzie. Co jest? Co jest? Co jest? Jeszcze raz! Jeszcze raz. Dobra, tylko teraz nie będą e, mogli jakby niszczyć łódek. Uwaga, start! Mam nadzieję, że tym razem nikt nie zginie i nikogo łódka nie ulegnie zniszczeniu. Popatrz, oj, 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 ona nie wyrabia, ona nie wyrabia, już myślałem, że spadnie.
<laughs> Nie, nie.
Przyblokowała Steve'a. Kurczę. Czekaj, nie, jeszcze raz. Wprowadzamy nową zasadę, stary, bo tak to będzie trwało nieskończoność, bo oni ścinają to i dlatego im się niszczą łódki. I jak komuś się zniszczy łódka, to przegrywa od razu. Dobra, e, więc zaraz, nie, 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 ja wam, ja was proszę, wyjdź stąd, wyjdź stąd, dobra, pyk, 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 uwaga, start! Dobra, i ruszyli! Tym razem już wszyscy mieli zapał do tego, żeby od razu wyruszyć na starcie. Wcześniej niektórzy byli opóźnieni i uwaga, oj, oj, zblokowali się we trójkę aż!
O, o, wszyscy się się zblokowali, dobra, dobra.
Tak, tutaj żółwik bardzo zaryzykował. Ej, żółwik brzmi jak Smurfik, co nie? Jakby...
No, w sumie, w sumie.
Czy uważasz, że on ci ukradł nick? Oj, żółw został z tyłu, żółw został z tyłu.
O, do...
Jeszcze jedyna szansa dla niego to to, żeby ktoś tutaj się... Za linię, co ty robisz?
o!
Za linię, za linię, za linię! Co wy to? Nie wiecie, jak wyścigi wyglądają? Za linią dopiero się wygrywa. Dobra, Ver asks Odpada, została nam tutaj dwójka graczy.
Ja mam propozycję.
Dawaj, jak masz pozycję, to dawaj.
Walka na kijki z knockbackiem.
Dobra, chodźcie tu do mnie. Ja zrobię, stary, tak, że ja po prostu tutaj zrobię undo. Oj, Redo, sorry, sorry. Nie, chciał, nie chciałem was zabić przypadkowo, to w sumie słabo wyglądało. To daj mi knockbacki. Kto tutaj jest, ty? Tutaj ktoś, tutaj ktoś był. Nie wiem, nie wiem, ale to był e, Trutututu, który chyba chciał oszukać.
Trutu tutu.
Dobra, knowbacki masz? Idealnie. E, czekaj, jeszcze na początek ciasto. Macie, zjedzcie sobie ciasto, przedwojenne ciasto, nikt z was nie chce jeść? Nikt? Dobra. Uwaga, wiecie O C B, więc start. O kurczę, co się stało? W ogóle już jej frontowego walnął, ale i tak jest bliżej krawędzi.
O!
<gasps> Czy Ame...
O, o nie!
Amelia wygrała. Okej, to bardzo ciekawe. Dobra, Amelia, to co ja ci mogę dać, żebyś była zadowolona z kamerko Pospolita? Dam ci totem. Totem się należy za wygraną. Myślę, że trójząb też można tutaj na spokojnie rzucić. No i coś jeszcze może powiedzmy... Dobra, dam ci trzy koksy, bo jesteś dziewczyną, to żeby, żebyś miała trochę szans, jak masz słabsze rączki od nich. W końcu mi coś w życiu wyszło. No nie powiedziałbym, ten twój kwiatek był tragiczny.
Wygrała jeszcze ją. <laughs> Dojeżdża.
<laughs> No stary, źle reprezentuje moją gildię. I masz Ender Chesta, dobra, więc to twoje rzeczy. Masz totem, masz tridenta, masz trzy koksy i Ender Chesta. I nie, nie możesz shulkera. To już i tak było... Nie, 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 Amelia. Jakbyś ładniej budowała, to bym to może przemyślał. A ja wam dziękuję za oglądanie bardzo tego odcinka. Pamiętajcie wypadać do Smurfa. Ej, tam coś znowu, stary, coś, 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 coś przyleciał, patrz, co jest. Jakiś spóźniony gościu. Dobra, wpadajcie do Smurfa na kanał Minecraft Smurf i ten, a znaczy Smurf Minecraft i zostawcie suba, lajkujcie, jutro też film.
Smurf Minecraft.
Głowę smoka, tak. Wiesz co, Amelia, sama masz głowę smoka. Cześć!